Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis, chciałbym parę słów poświęcić mowie zależnej i niezależnej. Przykład. O przykład niewłaściwego zastosowania mowy, no właśnie jakiej, bo to jest pomieszanie z poplątaniem, tak? To jest ni to mowa zależna, ni niezależna, w wypowiedzi typu Andzia powiedziała, że jestem zakręcona. I jeszcze niech to powie facet na przykład. Andzia powiedziała, że jestem zakręcona. Nie, że jestem zakręcona. Andzia powiedziała, dwukropek, cudzysłów koniecznie, jestem zakręcona. Cytujemy wypowiedź tej Anny, tak? Andzia powiedziała, cudzysłów, jestem zakręcona na przykład. A nie Andzia powiedziała, że jestem zakręcona. Nie, jeżeli że, to wtedy Andzia powiedziała, że jest zakręcona. No, taki przykład kolokwialny sobie wziąłem, tak? Zakręconym być, tak? Ktoś mówi, że jest zakręcony w tym dniu jak rondo na przykład. <laughs> To mi się przypomina dowcip, może nie taki ściśle teologiczny, ale powiem Państwu przy okazji, żeby te nasze spotkania nie były nudne, tylko trochę zabawne. Taki dowcipek sobie wchodzi kogut do łazienki. Patrzy, a tam wszystkie kurki zakręcone. Dobrze, pamiętajmy o tym, że różni się mowa zależna od niezależnej i tak. Na przykład powiedziałem właśnie Państwu, że jest różnica między mową zależną i niezależną. Jeżeli ktoś będzie to referował, to bardzo proszę, żeby powiedział albo ksiądz Kneblewski powiedział, że powiedziałem właśnie Państwu, a nigdy nie ksiądz Kneblewski powiedział, że powiedziałem. Nie. To ja powiedziałem, ale dla kogoś innego, dla innej osoby, to ja występuję w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli ksiądz Kneblewski powiedział, że powiedział. I tego się trzymajmy.